Z tej strony Emiele Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro i tutaj będzie trochę nietypowy odcinek vlogowy, dlatego że zależałoby mi zakończyć jedną z miniserii, ale przyszło mi też, że omówię tutaj na tym odcinku kilka moich zleceń, które nie dokończyły się finału swojej realizacji, gdzieś zostały przerwane i tutaj opowiem, dlaczego one zostały przerwane, na jakie trudności zdarza mi się napotykać w relacjach z klientami. I na początku mały disclaimer. E, moja praca polega na tym, że wykonuję zlecenia u klientów, także mm, przyjeżdżam pod dany adres, robię pracę tak zwaną wash and go, to co jest tam do wykonania, czy jest to praca elektryczna, czy hydrauliczna, czy kwestia związana z jakimiś drobnymi remontami innego typu, czy to prace regipsiarskie, chociaż jednak um, w tym wypadku wolę, aby to były prace najlepiej elektryczne, hydrauliczne również. Inne prace remontowe wykonuję bardziej przy okazji prac elektrycznych bądź hydraulicznych. W dodatku, co już zdążyliście zauważyć, jestem osobą autystyczną ze stwierdzonym zespołem Aspergera, więc no nie unikam tych kontaktów społecznych, nie mam nic do nawiązywania relacji społecznych, ale to jak one wyglądają, e, no z przyczyn właśnie zespołu Aspergera te relacje społeczne mogą być lekko zaburzone, dziwaczne i specyficzne, o czym tutaj również na tym materiale będę mówić. I teraz są na przykład u mnie tego typu miniserie, które w zasadzie praca doczekała się końca, to zlecenie doczekało się końca swojej realizacji. Mówię o miniserii kuchennej, w której jest kilka odcinków, pięć czy sześć odcinków. I tutaj bardziej chodzi o to, że te odcinki są nakręcone, dwadzieścia parę odcinków, blisko trzydzieści, tylko jest to kwestia montażu na komputerze i czasu i możliwości przeznaczonych na ten montaż, których to no czas, czasu nie mam zwyczajnie, aby te odcinki zmontować. Dlatego macie jedynie serię demonstracyjną składającą się z kilku, jedynie kilku odcinków montowanych bardzo mocno wyrywkowo. Czy ta seria doczeka się zmontowania? Nie wiem, nie mogę tego obiecać.
Zobaczymy, co da się zrobić, ale tutaj jest to w ten sposób skonstruowane, że jak już wypuszczę jeden odcinek, no to warto by było całą serię puścić do końca. I teraz już przechodząc całkiem do rzeczy, zlecenia, które nie doczekały się końca swojej realizacji. I te będą akurat z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który był bardzo dziwnym rokiem, specyficznym, ciekawym. W momencie jak się nagrywam jest czwartego października, także jeszcze <laughs> różne rzeczy się mogą wydarzyć bardzo ciekawe, ale na pewno zleceniem numer jeden w swojej specyficzności jedno z moich najbardziej specyficznych zleceń dwudziestoletniej karierze elektroinstalatorskiej. Było to z rozdzielnicą na wymiar z Neoplastu. I tutaj do tej miniserii jest kilka filmów. Na przykład film z łazienki, kładzeniu instalacji elektrycznej, czy właśnie z wymianą podstawy licznikowej na rozdzielnicę pod wymiar. I tutaj to zlecenie samo w sobie, ono się doczekało końca realizacji, ale miało mieć swój dalszy ciąg w postaci tego, że część instalacji tutaj jest niedostosowana do przepisów, dlatego że część jest wykonana przewodem dwużyłowym, półtora milimetra kwadrat na obwody gniazdowe, część jest wykonana przewodem aluminiowym, ale e, sęk w tym, że mm, klientka została mi polecona przez dobrego znajomego, z którym znamy się już no dwadzieścia parę lat, ja go znam od czasu dzieciństwa, ale no jego sympatia okazało się osobą na początku dość specyficzną w obyciu i to był moment, że trzeba było z tego zlecenia uciekać, bo zwyczajnie no nie było jej na miejscu pracy, no bo ona mm, pracuje za granicą, także kontakt był telefoniczny i bardzo mocno ograniczony. Ciężko tam się było dogadać co do tych realizacji, co mam robić, jak mam robić, więc było zwyczajnie tak, że pracę wykonuję po uważaniu. To, co robię za słuszne, to, co uważam za słuszne, to <laughs> wykonuję, co już samo w sobie brzmi bardzo dziwnie, ale no zwyczajnie nie dało rady się z tą panią dogadać w żaden sposób. Później jak już przyjechała, no to przeprowadzała się do nowego mieszkania.
I na miejscu no, zawołała mnie do takich drobnych prac już tak pod koniec, jak mieszkanie było wymalowane, wykończone. I tak w dużym skrócie okazała się moją najbardziej agresywną klientką w całej karierze. I mam tutaj nagrany odcinek na drugi kanał Emi L Emi i zwyczajnie nie chcę się w tym temacie powtarzać, ale e, można by powiedzieć, że zwyczajnie mm, fakt, że klientka okazała się osobą bardzo mocno agresywną, niezrównoważoną, e, dodajmy do tego bardzo mocno specyficzną, no to z tego powodu e, tutaj ta seria nie doczeka się kontynuacji. Prosiliście tam o ujęcia e, ze złącza, ale no, no nie chcę się już tam po prostu pokazywać, nie chcę sobie robić problemów. Inna ciekawa seria składająca się z dziewięciu filmów jest to seria rozdzielnicy stumodułowej firmy Marstew, taniej rozdzielnicy z wyposażeniem bardziej już kosztownym Siemensa Sentrona. I tutaj też ta seria nie doczeka się końca realizacji, no zostanie to przerwane od dwóch miesięcy. W tym momencie nie pojawiał się film, e, żadna kontynuacja, dlatego że no, no nie sądzę, że już się pojawi. Będąc przejazdem jakiś czas temu, ze trzy cztery tygodnie temu, um, udało mi się zerknąć tam do tego remontowanego mieszkania tak z zewnątrz zupełnie przejazdem i okazuje się, że remont został przerwany. Była to, było to zlecenie remontu kompleksowego mieszkania w starej kamienicy, które wziął mój kolega. A było tak, że ja jestem no, na dokładkę tam do prac takich porządkowych, pomocowych oraz do prac elektrycznych. I tutaj bardzo wiele się wywaliło rzeczy po drodze. Między innymi wywaliły się bardzo mocno finanse. Kolega źle przeliczył kwestie finansowe. Paliwo liczył, kiedy jeszcze było po pięć złotych na litr. W momencie, kiedy już ta realizacja się zaczęła, paliwo skoczyło do siedmiu, ośmiu złotych. I z tego, co udało mi się domyślić, no szkoda trochę, że kolega mi nie powiedział wtedy wprost, że to było serio po prostu kwestią tylko moich domysłów. Ale wy-, moja wypłata poszła na paliwo, żeby, no żebyśmy mogli dojeżdżać i tą pracę wykonywać, czyli pierwszy fail.
Drugim failem było po prostu tempo tej pracy oraz moich innych zleceń realizowanych w trakcie. I sprawa, kiedy tak mocno wysypało mi się zdrowie, że karetka zabrała mnie do szpitala w Kłodzku. Stali widzowie będą wiedzieć, o co chodzi w tym temacie, bo tutaj już ta sprawa została przeze mnie bardzo mocno skomentowana na obydwa kanały YouTube'owe. Kolejną kwestią były pewne sprawy organizacyjne, czy tak powiedzmy sąsiedzkie związane z tą pracą. E, tutaj klientka wnioskowała o większy przydział mocy o dwadzieścia jeden kilowatów ze względu na pełne elektryczne uposażenie tego mieszkania, ogrzewanie oraz inne urządzenia, które były w wykonaniu wyłącznie elektrycznym, więc tutaj zasilanie miało być trójfazowe, ale sąsiedzi nie za bardzo zgodzili się na pracę w częściach wspólnych. No przede wszystkim jedna, tak powiem ironicznie, no cudownie przemiła pani sąsiadka mieszkająca na parterze nie wyraziła takiej zgody. Było bardzo trudno się w tym temacie dogadać i do, do samego końca się nie dogadaliśmy. Um, no i w pewnym momencie znowu kwestia finansowa. Koledze zaczęły kończyć się e, pieniądze, jeśli chodzi o realizację zlecenia. W gruncie rzeczy, kiedy udało mi się w lipcu przyjechać do Alany, e, no to wtedy w tym czasie kolega z tej pracy zrezygnował. Dla mnie były umówione jeszcze inne rzeczy związane z elektryką, ale klientka w pewnym momencie przestała się odzywać i, i hip hip hura, zostawiła dwie mini faktury nieopłacone w dwóch hurtowniach elektrycznych w Kłodzku, jedną wartości sto sześćdziesiąt jeden złotych, drugą wartości około dwieście czterdzieści złotych, nie tysiące, tylko dwieście czterdzieści złotych i sto sześćdziesiąt jeden złotych. Na takie malutkie kwoty wiem, że sprawa poszła do sądu i wiem, że może być tak, że sąd powoła mnie w tej kwestii tutaj na świadka. Była też kwestia związana z tym, że kiedy no podczas mojego pobytu w szpitalu na moje miejsce przyszedł inny elektryk, który wykonał W L Z i wykonał go nie do końca poprawnie. Tutaj macie z tego filmy na moim kanale, jak on to wykonał, jak to zostało przeze mnie przebudowane, ta część instalacji. No i ten elektryk, żeby tak powiedzieć, podwędził, ukradł, zabrał sobie pewne materiały elektryczne. I tutaj wyglądało tak, że YouTube, jeden z moich filmów na YouTubie opublikowanych wcześniej, posłużył jako dowód w sprawie, że elektryk te rzeczy oddał. Także no, mój YouTube się bardzo pozytywnie przysłużył. Jedna kwestia, poza tym YouTube się w ogóle przysłużył temu, że te prace były przeze mnie kontynuowane, no niejako charytatywnie, bez wynagrodzenia finansowego, a wręcz wyglądało to tak, że jeszcze dokładam się finansowo do tej pracy. Nie mam z tego tytułu wynagrodzenia i można by się było zapytać, co zrobić w takiej sprawie. No w zasadzie, kiedy już po, tutaj dogadywaliśmy się za rozliczenia tygodniówkowe, tygodniówki, bardzo mało płatne tygodniówki, niskopłatne, także no były to śmieciowe wypłaty, ale no ale były, to najważniejsze. I już na trzeci tydzień, kiedy przyjechała mi pomóc Kerry z Kerrytechu, bo zwyczajnie tempo <laughs> było takie, że no, że był mi potrzebny ktoś drugi do tych prac elektrycznych, no to już ten trzeci tydzień nie był opłacony. No i w zasadzie, jak już czwarty tydzień nie był opłacony, to na zasadzie sayonara, ja rezygnuję. Ale trochę z tego, z dwóch względów, ze względu właśnie na to, na YouTube, YouTube znowu uratował sytuację, ze względu na to, że pojawiały się filmy, które były troszkę szerzej oglądane, żeby się nie tłumaczyć, albo seria została nagle przerwana, co to się stało, a druga rzecz, a, i to myślę, że trochę ważniejsza, co zrobić w takiej sytuacji, bo ja jestem tutaj podwykonawcą na tym zleceniu. No i mogę zrobić tak, zwyczajnie mogę zrezygnować z tej pracy i po mnie przyjdzie ktoś inny. No taki elektryk, <laughs> jak to już udało mi się powiedzieć przed chwilą, który przyjdzie, gdzieś tam sobie podwędzi jakieś materiały elektryczne, ale przede wszystkim nie będzie miał zielonego, bladego pojęcia, jak po mnie tą elektrykę skończyć i zacznie się gadanie, że elektryka jest spieprzona, źle wykonana, niepoprawnie, niedobrze i trzeba wszystko rozmontować, znowu wykuć, wyciągnąć przewody, położyć na nowo, bo są źle położone. Tak jak to bywa w tej sytuacji i klientka nie miałaby pretensji do mojego kolegi, tylko miałaby pretensje do mnie jako do elektroinstalatorki.
Można było zrobić jeszcze inaczej, że powiedzieć wprost klientce, że no kolega, który wziął ten, tą pracę, który jest tutaj głównym wykonawcą, zwyczajnie nie płaci mi wynagrodzenia za moją pracę, no to ja z tej pracy rezygnuję. I albo będę mieć po prostu to swoje wynagrodzenie zapłacone, albo z tej pracy zrezygnuję. Klientka nie miałaby żadnego obowiązku dodatkowo się do tej pracy dokładać, co z kolei z drugiej strony byłoby zachowaniem niezbyt uczciwym w stosunku do kolegi, z którym no już niejedno zlecenie udało mi się wykonać. Sam kolega obiecał, że no wyrówna, wyrówna mi te straty, że pokryje mi to, co wziął sobie na paliwo, ale obietnica, obiecanki, cacanki, na tym się to zakończyło i to chyba było najbardziej wkurzające i denerwujące mnie, wyprowadzające z równowagi w tej całej sprawie. Skoro wie, że mi tego nie wyrówna, no to w zasadzie po co mi obiecuje, że mi to wyrówna? I kolejne bardzo ciekawe zlecenie. Zlecenie również w starej kamienicy, remont. Tutaj już dogadaliśmy się, mm, ja i klientka. Z tego co pamiętam jeszcze końcem marca bodajże. E, mieszkanie prawie dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych i dla mnie były tutaj zaplanowane prace elektryczne i hydrauliczne w całości, również e, mieszkanie w całości miało być tutaj wyposażone w energię elektryczną, ogrzewane energią elektryczną i tak dalej, i tak dalej, więc przydział mocy do dwudziestu jeden kilowatów standardowo. No i tak, i sąsiedzi okazali się bardzo w tym przypadku fantastycznymi, dobrymi, cudownymi ludźmi, którzy y, częstowali i obiadem, i na herbatę mnie zapraszali. Także no bardzo, bardzo w porządku ludzie. Okazało się też, że jeden z tych sąsiadów jest moim kolegą ze stażu pracy z dwa tysiące dziesiątego roku. Yy, Coś, cóż tu jeszcze można dodać? No, trafił mi się pobyt w szpitalu właśnie ze względu na przeciążenie E, brak odpoczynku i tak dalej. No bo przyznam, że nałożyły mi się to ta praca z tą pracą z rozdzielnicą, z sentronami. Do tego jeszcze inne rzeczy i mój stan zdrowotny był już taki, że no trzeba było sobie ten odpoczynek wywalczyć przymusowo, na co no niektórzy klienci byli na mnie trochę wściekli, no ale no cóż, ze względu na swoje dolegliwości, czy tam autyzm, zespół Aspergera, pracuję z trybami. Mam swoje tryby pracy i staram się ich trzymać. Jeśli nie mogę się ich trzymać, no to takie rzeczy jak sytuacje, że karetka zabiera mnie do szpitala, no to no, będą się zdarzały. Także e, no ta praca została przerwana, udało mi się wykonać prace tutaj przygotowawcze elektryczne, demontaż osprzętów, odpięcie W L Z od tego mieszkania, zamontowanie gniazda prowizorycznego, e, demontaż instalacji wodnej, e, bojlera. No i w zasadzie na tym moje prace się tutaj zakończyły. Później przyszła po mnie ekipa, która powiedziała, że oni jak już wchodzą, to robią wszystko. Także mnie odsunięto od tych prac i no było to spowodowane bardzo różnymi czynnikami, między innymi czasem. Klientce zależało na czasie, bo do końca sierpnia no mieszkanie miało być już możliwe do zamieszkania. Pierwotnie miała być to ekipa składana z kilku różnych niezwiązanych ze sobą osób, wykonawców. W zasadzie po znajomości, tu jakiś znajomy, tam znajomy, tu ktoś, kto zrobi płytki, kolega, z którym współpracuję, miał zrobić gładzie. Mnie miał przypaść jednak największy udział w tych pracach remontowych. Takie rzeczy, których wiem, że umiem, że się podejmę, no to było to w ten sposób uzgodnione, no ale trafił się szpital, czas uciekał. Także siedemnaście dni z życiorysu wyrwanych i klientka zdecydowała się wynająć ekipę bardzo mocno poleconą. I tak w dużym skrócie ta ekipa doprowadziła do katastrofy budowlanej. Także no trochę za dużo wycięli stropu i ludziom, ludziom od spodu zaczęły sufity pękać. Wiem, że jakieś pęknięcia na ścianach u sąsiadów poniżej, także doprowadziło to również do pewnych no nieporozumień sąsiedzkich, bardzo nieprzyjemnych.
Także zabrakło Emi i no, ta praca zaczęła się sypać. No tutaj sobie trochę, trochę śmieszkuję, ale ekipa polecona, no ale tutaj się nie sprawdzili i prace zostały w pewnym momencie prze-, przerwane przez inspektora budowlanego. Także dlatego na przykład to zlecenie nie doczekało się końca realizacji. I tutaj macie przykłady z tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Można by było wymieniać również inne przypadki, tak jak na przykład, że inwestor poważnie się rozchorował. Gdzieś, no najczęściej są to kwestie finansowe, że okazuje się, że pieniądze były, ale poszło na coś innego, na przykład na ratowanie powiedzmy chorej siostrzenicy i okazuje się, że no nici z remontu, albo czasem jest tak, że ktoś robi mi krecią robotę, że w zasadzie klient, klientka już się zdecydowała, ale ktoś tam no powiedział, że Emi to no nie umie, że Emi się nie zna, że nie potrafi tego zrobić. I no klient, klientka gdzieś tam z przezorności trochę rezygnuje z moich usług. Różne, różne, różne mogą to być przypadki, że zlecenie gdzieś zostanie przerwane. I tutaj na YouTubie widzicie, jest ileś takich przykładów, że nie tyle chodzi o montaż samych filmów, co po prostu fakt, że zlecenie nie doczekało swojego końca realizacji i zostało przerwane w trakcie jego wykonywania. W tym odcinku byłoby to na tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.